Cześć, jestem Ola. Pochodzę z Warmii i Mazur. Z animacją jestem związana już od kilku lat, chociaż dopiero w tym roku trafiłam do firmy Stageman. Dzięki temu mam możliwość pracowania właśnie w hotelu Gołębiewski w Karpaczu. Jest to super przygoda, super animacje, które tutaj prowadzimy, umożliwiają nam poznanie super ludzi. I to sprawia, że czujemy pozytywną energię, pozytywne emocje, a dzięki temu chce nam się jeszcze więcej.